Siemanko widzowie, witam was w pierwszym odcinku, w którym nie będę grał sam, ale będę grał z moim bratem. Eee, no, eee, i będziemy robić, eee, jak to się mówi, a, misję na pojazdy specjalne, ponieważ e, nigdy ich nie robiłem. A e, jest e, promka w tym tygodniu trzy razy G T A, e, kasa G T A, także będziemy działali i sobie robili pierwszy raz y, tę misję. Kurde, znaczy.
Ups.
E, nie mogę, nie mogę. Dobra, bracie, to jedziemy. O, ale spaliłem gumę. Jedziemy na ten, nie? Do biura.
Gdzie?
E, o, za nami jest.
Gdzie masz biuro?
Za nami. Sorry. O, ten, ten. A nie, na lewo. Albo nie, nie, kurde. Nie.
Widzę już.
Bo to jest to same biuro, co ty miałeś, nie? Co ty masz?
No, no i co?
No, no. Tu jest promka na pojazdy specjalne. Chociaż moglibyśmy też z salonu gier y, to mm, nad, wystartować, ale jak już jesteśmy, to, to stąd wystartujemy. Weź sobie, jak, jak będziesz chciał, to weź sobie jakieś przekąski.
You look sharp, boss.
Ja tam głodny nie jestem.
Hello there. Let me know how I can help.
Ja zobaczę, czy biorę.
You're gonna have to work that off in the gym, boss.
Dobra, mi się przydadzą.
Have a nice day.
Eee, dobra.
Ile hajsu!
Eee, już dawno ciebie nie było tutaj, co? <laughs>
Boże!
Jest sporo, ta. W sejfie też. Dobra, loguję się, biorę pojazdy specjalne. I pie pierwszą misję, misję na buggy ramp. Biorę i faktycznie trzy razy R P, trzy razy kasa. Rozpocznij misję, potwierdź. Hmm. Jaki bierzemy poziom? Może normalny weźmiemy poziom, nie? Bo pierwszy raz będziemy to robić. Yy, zatwierdź ustawienia. Jesteś zaproszony, poszło ci, czy nie?
No, to znaczy?
Yy, do, no tam do sesji, czy ci przyszło?
Nie.
A teraz?
Teraz przyszło.
O, aż się tu się zacina. Samemu nie można tych misji robić, dlatego no ja trochę taki problem mam z tym. Yy, dobra. Startuję.
Ciekawe, jak to będzie wyglądało. Już dwusetny, ponad dwusetny poziom mam. dwieście czterdziesty siódmy. I nie wiem do tej pory, nie ro-, jak to będzie wyglądało, bo nie robiłem nigdy. O nie. Nie lubię tego. Kto? Ja, tak?
Ty. Ty.
Wsiąść do pojazdu C...
Okay, SecuroServ modified vehicles are waiting for you at the pickup.
Dobra, lecimy.
Our clients are under intense pressure from law enforcement and in need of an extraction team. They'll call when they need to be pulled out.
I co, i to tak łatwo?
Collect the modified buggies and the extraction vehicle, then head over to the clients.
Aha, czyli mamy e, wsiąść i udać się...
You'll use the buggies' low profiles to clear law enforcement from the road and defend the client vehicle.
No trochę to daleko jest. O, tutaj będą. Oj! Nie widzę. Nie wiem, gdzie one są dokładnie. A widzę, dobra.
Ojo.
Ląduję. Na ulicy normalnie wyląduję. Tutaj trochę, żeby nam helikoptera nie ścieli. Czekaj, czekaj. Uj, oj, o!
Eee, o,
O, bo... Sorry!
bracie!
O nie! Chyba po helikopterze będziemy mieli. Jest! Dobra. Uff. Tutaj trzeba się strzelać. <laughs> Sorry, bro. O, to jest ten. Dobra. Bierz ten, a ja biorę to.
I, i, i spadamy.
Spadamy.
No jak mi wyjechał? Jak jedziesz?
SecuroServ alert.
Nie wiem. Oj, oj, oj.
Clients
Co? O, żeż ty.
<laughs> Ja pierwszy raz jadę tą furą.
O, sorry.
<laughs> Ej, ten bot, kurde, karatekę udawał.
Kogo? Co?
Normalnie z pół obrotu przywalił N P C ten P C-towi. <laughs> Kurde, ale numer. Dobra, jadę za tobą. Ty masz y, do banku rezerw federalnych? Trasę?
No.
To ja taką samą mam. Ciekawe, czy się da.
Oj! Co jest?
<laughs> Szkoda, że nie wy...
Co to było?
Szkoda, że nie wybuchło. <laughs> O matko. O, to ma trąbkę. Ty jaką masz...
Co?
Ty jaką masz yy, dziwną trąbkę? Znaczy klakson.
Ej, patrz to! Zamknij oczy jednak, nie patrz. Oj, patrz!
Eee, dobrze!
Skubańcu.
Elegancko, dobrze poszło.
Ta, patrz teraz. Ryb!
O!
No nie. <laughs>
<laughs> Akurat we mnie. Oj, chyba ja sobie ten pojazd kupię, bo mi się podoba. Co to było?
Nie wiem. Siema panowie.
Zaczyna się, ale to są dwie gwiazdki.
Eee, nie w tą stronę!
O! Sorry! Kurde, ginę, ginę.
Willy?
Nie mogę jechać! Dobra, jestem.
To jest. Co się dzieje? Nie ruszam się.
Nie wiem, nie wiem. Co my tutaj mamy zrobić?
Nie wiem.
Czy ja muszę się uleczyć i... Dobra, lecimy. Zaczekaj, aż klienci wsiądą do rumpo.
Oj, przekluło mi się.
Eee!
Nie mogę się ruszyć.
O, wsiedli, wsiedli! Masz, masz ten, jedź rumpo! Bo to jest napad normalnie.
Lecimy!
Ja ci powinienem oczy- oczyszczać drogę, ale nie wiem jak.
Patrz to! Puu!
Dobra, jedziemy, jedziemy.
W imię zasad.
Ja będę może jakoś przed tobą w miarę. Eee... Jak będzie jakaś blokada, no to ja oczyszczę drogę.
Dobra, dobra.
Jest blokada. Jest za mną.
Dawaj w nich. <laughs> Jak poleciał!
<laughs> Brawo!
I bokiem na ręcznym.
Nice! Kurde, po co pikają? Nie trafiłem cię? Sorry.
Pikają, bo nimi rzucasz.
<laughs> Będziemy na autostradę zjeżdżać. Uwaga!
I?
Dobra, będzie blokada.
I jo!
O! Ło! Mogłem też tak zrobić. pięć kilometrów. Jak życie? O, ty! Twój, sa twój samochód, kurde, ma życie.
Oko!
Znaczy, wytrzymałość.
Nie tam.
Jakie życie. Ale wyjechał, sorry, nie miałem jak. Eee, tutaj to już pro, prosto. Ładnie.
Spokojna przejażdżka.
No, dokładnie, ła, ładnie tutaj. Ale będzie blokada, to będziesz musiał za mną podlecieć. W środek walę. O, wyjechał, sorry. W bota tamten trafił.
Dobra, dobra. Ci otwierają drzwi w wanie i strzelają.
Strzel... Dobrze! Niech pomagają. A dlaczego y, ta y, policja...
Nie!
Co to było? Co to buchło?
Rzuciłeś autem we mnie, jak ja przypie...
Kurde. I wybuch?
To wybuchło. No.
<laughs> Ups. To nie my. Gdzie jesteś?
Jak to auta latają?
Bracie, gdzie jesteś? Będzie blokada.
Nie ma mnie.
Dobra.
Ja się w nich walę.
Uważaj, bo ty masz, wiesz, to podwójna była. <laughs>
<laughs>
E, fajne są te misje, podoba mi się. Prosto sobie jedziemy. Samochody latają, nic się nie, nie dzieje. Poczekam chwilę na ciebie. Zobacz, tu już jest kupiec.
Just get the clients to the evac.
Tu już jest kupiec, to przeszliśmy. Szy... Oj! Sorry, jedź, jedź, jedź. Gdzie jesteś? Aha!
Nie ma mnie.
Muszę sobie kupić ten pojazd. Fajna sprawa.
Tutaj całej rury. O, jak ja to wyhamowałem. Bożeż ty!
<laughs> No, ciekawe ile kasy dostaniemy.
Eee.
E, mało, czterdzieści sześć, a to jest potrójne.
O.
E, zaznaczam, że to jest potrójne, więc kurczę, ile ty dostałeś w ogóle?
czterdzieści sześć.
trzydzieści sześć?
czterdzieści sześć.
A, czyli, czyli tyle samo ile ja. No to tyle dobrze, że tyle samo dostałeś ile ja, ale mm, jakby nie było tej promocji, no to nie warto, nie warto robić tego.